Najważniejszy jest ten pierwszy krok, kiedy rodzice otrzymują diagnozę. Państwa dziecko urodzi się z rozszczepem kręgosłupa. To jest ten moment, kiedy czują się totalnie osamotnieni. Naszym planem jest to, żeby program SOS dla rozszczepu kręgosłupa trafił na każdy oddział ginekologiczno-położniczy, patologii ciąży, patologii noworodka w Polsce. Fundacja Spina powstała z wiary w to, że dzieciaki z rozszczepem kręgosłupa mogą osiągać wszystko to, co dzieci zdrowe, ich zdrowi rówieśnicy, koleżanki i koledzy. I to właściwie było naszym motorem działania. Na początku byłam tylko ja, później do mnie dołączyły dwie dziewczyny, które same jako dorosłe dziewczyny miały rozszczep kręgosłupa i pracowały zawodowo. No i tak zaczęliśmy tworzyć fundację. Dzisiaj fundacja ma pracowników, wolontariuszy, ale ma też przyjaciół, partnerów, współpartnerów, sponsorów i takie osoby, które angażują swój czas, umiejętności i chęci. I tak naprawdę działamy w każdym mieście w Polsce. Większość rodziców wcześniej nie słyszało o tym, co to jest rozszczep kręgosłupa. W ogóle samo słowa rozszczep kręgosłupa, wodogłowie, to są tak powalające słowa, że większość z nas jest sparaliżowanych tą informacją, co tu robić. Stąd powstał program naszej fundacji SOS dla rozszczepu kręgosłupa. Na czym on polega? Tablica informacyjna, otrzymałeś diagnozę rozszczep kręgosłupa, dzwoń do nas. Przy tablicy kieszonka z zeszytami informacyjnymi, gdzie można sobie już samemu doczytać i też skontaktować się z lekarzami, którzy tam są wymienieni. A oprócz tego wysyłamy wolontariusza, którym najczęściej jest rodzic, który już taki doświadczony jest, ma starsze dziecko z rozszczepem kręgosłupa lub dorosła osoba, która też sama ma ten rozszczep. Więc i wtedy taki wolontariusz jest w stanie wesprzeć tego rodzica w najtrudniejszym momencie.
Mamy też wolontariuszy takich, którzy pomagają nam przy naszych sportowych projektach, bo chodzimy w góry. Nie straszne nam jest zdobywanie gór z dziećmi na wózkach, nie straszne nam jest żeglowanie z dzieciakami na wózkach, nie straszne nam jest szermierka. To jest świetna sprawa. Także wtedy potrzebujemy wsparcia innych, sprawnych dorosłych. I to są ci nasi fantastyczni wolontariusze, którzy pchają te wózki, którzy pomagają się przesiadać, zmieniać urządzenia, być sprawnym, jakby te brakujące nogi, to tak my ich nazywamy, tych naszych wolontariuszy. Pandemia ograniczyła nasze możliwości w pracy w terenie. Parę takich naszych akcji się nie odbyło albo odbyło się w ograniczonej formie, no bo nie możemy się spotykać tłumnie, prawda? Ani też w większych grupach. Natomiast rozwinęły się w tym czasie, i ja jestem z tego bardzo dumna, grupy wsparcia takie działające online. I powstała fantastyczna grupa dorosłych z rozszczepem. I to jest taka nadzieja dla nas, bo tam są wszystkie kompetencje. Więc nasze dzieciaki będą miały szansę się uczyć od swoich starszych kolegów i koleżanek. I ta grupa nam właśnie w pandemii najbardziej urosła. Fundacja stała się moim piątym dzieckiem. I powiem tak, nie jest tak różowo, że jest to fantastyczna pasja i zawsze przynosi mi tylko i wyłącznie satysfakcję. Jest ogromna doza satysfakcji i dumy z tego, co zrobiliśmy, co nam udało się zrobić, ale są też nieprzespane noce i bardzo duże tempo pracy, dlatego że my nie możemy zwolnić tempa, bo te zmiany, które już dawno powinny w Polsce nastać, one muszą być wprowadzone. Fundacja wykonała ogromną robotę. Nie mówię o sobie tylko, ale mówię o ludziach, którzy się zarazili tą ideą. I wspólnie z moim fantastycznym zarządem, z zespołem, z wolontariuszami i też z tymi, którzy uwierzyli, że warto jest nas wesprzeć finansowo, robimy naprawdę super robotę i jesteśmy bardzo dumni wszyscy w fundacji z tego, co udało nam się osiągnąć. No i mamy do tego dalej zapał, to jest najważniejsze.